Jak chuj to?
siedem do sto jeden.
O kurwa! O kurwa! Jac... Jacek!
Ja pierdolę.
Jacek!
Yy...
Bo me się ta ściana nie zgadzała, ja sobie tak do niej podszedłem i... Kurwa, Jacek, będę ją przypał, że się domyśliłem!
Pop... Kurwa, nie to!
sto jeden do trzysta siedem.
Ja pierdolę.
Zgłasza.
Kodzi trzeci na moje dwadzieścia.
A... Czyli autoryzacja jest, tak?
Potwierdzam.
A to będzie strzelane.
No, przyjął. cztery bez odbioru.
Kurwica.
To jest kurwa ty.
Co to kurwa jest?
O kurwa.
Co on tu produkuje, kurwa, w tych... Janek, okno jest, okno jest, Janek!
sześćdziesiąt plus jeden, rozpoczynamy osiemdziesiątkę za panem Mendozą.
Kolor pojazdu żółty, marka nieznana, nasze aktualnie dwadzieścia to Alta Street w kierunku południowym, po prawej stronie mijamy złomiarza.
A?
Rozumiesz to? Okno jest, patrz.
O kurwa.
trzysta siedem plus jeden, dziesięć osiemdziesiąt jeden. sto siedem do sto jeden.
Jeden. To jeden zgłasz.
Czy mamy się udać na aktualne yy, pańskie dwadzieścia?
Janek, chodź tu, Janek.
dziesięć dwa.
Nie dzwoń, kurwa, taki
Janek, a, a, a gdzie jest wejście do niego?
Komunikat, czy na siedemdziesiąt sześć na państwo dwadzieścia?
Bo on to nie jest tam, gdzie ty jesteś Tam?
Kościół na Sandy przy sześćdziesiąt osiem.
Na Sandy przy sześćdziesiąt osiem
i tam gdzie jest.
Bez odbioru.
O kurwa. O kurwa. O kurwa.
Zrozumiałem za pierwszym o kurwa i za drugi nie musiałeś jeszcze raz, ale jak tam się wchodzi?
Ja pierdolę.
Janek, O ja pierdolę.
Idę po ciebie. Dawaj na Sandy.
Co tu leży?
Mm, mm,
Co to Janek jest? Nieważne, dobra, idziemy.
A, a,
Lećmy dalej.
A.
siedem sześć trzynaście.
trzysta siedem plus jeden reagujemy na trzynaście.
Mm, mm. Mm,
Co jest, kurwa?
cztery dwa zero, mam dwóch osadzonych na celach na Mission Row. Mam oczekiwać, czy przedstawić wyroki?
Tego jest więcej, chodźcie.
Gdzie to jest więc?
dwa za pościgiem dziewięćdziesiąt dwa, trzysta trzydzieści trzy plus trzy reagujemy na trzynastkę ostatnio.
Jesteście pewni, że to jest dla nas?
Mm-mm.
Sarkofag Szkatulskiego?
Ty, Rafał Szkatulski
cztery plus jeden, siedem, sześć, trzynaście.
Rafał Szkatulski.
Janek, tu, tu jest ciągle o tym, że wygrałeś tego, szefa.
Ale to nie będzie nasze. Ja bym to, to zostawił, jest? Chyba.
To Jest?
Chyba. Nie wiem.
Jak wy to znaleźliście? Może Tak
Ale... No Grzechu zgłaszał przecież przed naszą pogadówką.
No tak, było to tłuczenie, no.
I powiedział, że w tunelu...
Julio Mendoza właśnie ukradł mój radiowóz.
Że w tunelu jest samochód pastora, nie?
To czerwony parking, reagowaliśmy na trzynaście.
No i myśmy się tym zainteresowali.
Numer radiowozu trzysta siedem.
Dobra, pytanie, czy to nie będzie tak, że ludzie po tym jak my tu jesteśmy, to zgarną, czy nie lepiej wziąć weźmy to, weźmy Weźmy to w chuj, weźmy to w chuj wszystko.
No właśnie, lepiej my to weźmy niż kurwa jakiś Fradek ma to wziąć.
Ja wezmę amunicję, wy weźcie broń. Nie wiem, sprawdzamy.
Bo to Janek chodzi, ja się obstrałem. O co chodzi?
dwieście cztery plus jeden, kod czwarty do ostatniej trzynastki. Pokręcimy się mieście, po mieście w poszukiwaniu tego radiowozu.
To jest.
Ej, robimy wjazd na bank?
Ja bym proponował tego nie brać, bo to i tak jak ktoś to weźmie i ktoś się domyśli, że tutaj to jest, no to wiesz.
Dobra, Zostawmy, zostawmy to, zostawmy to wszystko w jednym punkcie.
To wiesz.
Tam gdzie było, tam gdzie było.
Nie, chodźcie tu to zostawić, chodźcie tu to zostawić.
Daj mi raz, daj mi raz, daj mi raz.
Amunicję chcesz czy pistolet?
Mhm, mhm.
Kurwa, fajnie.
Kurwa, prawie mi jebłeś.
Akurat by ci się należało.
dwieście cztery do trzysta siedem, odnaleźliśmy twoją radiolę.
To go nie boli w ogóle. What the fuck? Ty, ja
W razie czego spolujemy.
To cię nie boli w ogóle?
A, chcesz może podjechać?
Faka?
E, Komenda Vespucci w takim razie.
Może faka?
Mam.
To dawaj.
Komenda Vespucci.
siedemdziesiąt sześć.
Ej, what the fuck? Ja, Jacek jest nieśmiertelny. Ja ci przygadać. O kurwa! Co?
To.
Nie wiem, dobra, zostawmy to tutaj po prostu. To jest,
Jest nieśmiertelny.
to jest dziwna sprawa. Ja nie rozumiem.
I teraz zobaczcie, co oni mają, co my mamy.
Poczekaj, poczekaj. Dobra, chodźmy. Zostawcie to wszystko na ziemi tutaj.
Ja sprawdzę jeszcze kieszenie.
Fire, shoot fire, Mendoza.
Od Mendoza dziesięć dwadzieścia
siedem sześć. Ten pomarańczowy?
Tak jest.
Nie mam.